Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Śliskowska i zapraszam do ćwiczenia przy ścianie. Stań sobie proszę przodem do ściany, na lekko zgiętych nogach w kolanach, dłonie oprzyj na jakiejś tam wysokości i stopniowo schodź do y, wysokości y, barki biodra. Prawdopodobnie trzeba będzie się odsunąć, tak jak u mnie. Głowę chowasz między ręce i nogi masz na razie zgięte w kolanach. Dłońmi porządnie odepchnij się od ściany, zapracuj brzuchem w stronę kręgosłupa, tak żeby lędźwia nie były zapadnięte i żebra zasznuruj w stronę bioder. Odepchnij się stopami i próbuj doprostować nogi w kolanach, tak żeby uzyskać kąt prosty w tułowiu. Jeśli jest to niemożliwe, pracujesz na nogach zgiętych. Odpychasz się, guzami kulszowymi ciągniesz w tył, nogami odpychasz się z podłogi. Jeśli ym, przyjmujesz czy taką, czy taką wersję ustawienia nóg, to pracuj po prostu, mocno odpychając się rękoma. Stopy teraz zbliż do siebie i zrobimy ćwiczenie angażujące mięśnie tułowia bardzo mocno i ćwiczenie y, równoważne, ale ze wsparciem ściany. Czyli wybierasz sobie jedną nogę, wyprowadzasz ją w górę do napięcia pośladka bez ruszenia miednicy, trzymasz tę pozycję, stabilizujesz się od środka mięśniami głębokimi. Teraz odrywasz rękę przeciwną do nogi, którą podniosłaś i ciągniesz rękę wzdłuż tułowia. Odpychasz się ręką ze ściany, odpychasz się nogą z podłoża i zapracuj mięśniami głębokimi bez y, uniesienia miednicy. To samo na drugą stronę. Zmiana, najpierw jedna noga, pilnuj lędźwi, żeby się nie zapadły, odepchnij się ręką, która została i drugą rękę wzdłuż tułowia. Pracuj mocno łokciem, yy, doprostowując yy, rękę i nogą ciągnąc w tył. Dłoń na ścianę, zegnij nogi w kolanach, powoli się przesuwając, wychodzisz z pozycji. Dziękuję bardzo, zapraszam na następny odcinek.